Dzień dobry. Witam Cię na swoim kanale, który jest znakomitym moim zdaniem kanałem dla osób ciekawych, dla odkrywców, dla poszukiwaczy samych siebie, dla osób, które chcą siebie rozwijać albo chcą rozwijać innych, świadomych, ponieważ tutaj przez wiele lat zgromadziłam trochę materiałów. One być może byłyby dzisiaj przeze mnie inaczej już opracowane, bo ta wiedza rozwija się przez cały czas. Ale są to wszystko materiały, które są dociekaniem, jak można rozwiązać swoje problemy, które właściwie nie są swoimi problemami, naszymi problemami, tylko problemami wmontowanymi w dzieciństwie przez naszych bliskich, albo przez pamięć rodu, albo przez nieszczęścia, które w rodzinie się działy, albo przez tragiczne wypadki, albo przez traktowanie nas jako dzieci, jako przedmioty własności, albo nieudaczników, albo intruzów, albo niechciane dzieci, albo jeszcze jakoś inaczej. Wychodzi bowiem tu to, co jest zupełnie nowe i nieobecne gdzie indziej. Wyszłam z takiego założenia, żeby zajmować się energią życiową, czyli tym, co energię życiową zabiera i niszczy, na przykład choroby. I są takie poglądy specjalne, które proponują, które powodują choroby albo przeżycia, to, co niszczy energię życiową i to, co energię życiową wzmaga. I cały rozwój polega na tym, żeby dokładać sobie wszystkiego tego, co energii życiowej, co energię życiową wzmaga, a to jest w twoich marzeniach, w twoich pragnieniach, w twoich dokonaniach, w twoich talentach, to jest ze wszystkim to, tym, czego chcesz, czego pragniesz i czego, co dla ciebie ma sens. To jest wszystkim tym. Natomiast jest, jest tutaj ta druga strona tak zwanego medalu, czyli wszystko to, co ci zabiera energię życiową, bez względu na to, czy to ci dał, dała mama, tata, czy system i nazwał to święte lub nadzwyczaj święte lub jeszcze jakieś inne. Nie ma to znaczenia, ponieważ twój umysł potrafi to wyjawić, wyciągnąć na powierzchnię przy pomocy dekodyki, przy pomocy metody, jeżeli jej użyjesz.
Te wszystkie negatywy i ty możesz się ich pozbyć, usuwając je poza ciało i nie zasilając ich swoją energią życiową. W ten sposób energię odzyskujesz. Nie będę ci tu opowiadać o metodach, bo to nie o to chodzi. Jeżeli chcesz poznać to jako zbiór metod, to, to co do tej pory powstało, to możesz przyjść na kurs dekodyki. A jeżeli chcesz samoistnie, to znajdź sobie dobre opracowanie metody Mam sto procent, albo zorientuj się, na czym ona polega, albo daj mi znać, to ja ją jeszcze raz opracuję, żeby to było dla ciebie jasne, żebyś mogła, czy żebyś mógł samodzielnie z tego korzystać, bo tak zwany warsztat masz tu, czyli pamięć ciała, ciało wie wszystko, wszystko pamięta, a ty i twoja cała duchowość wie, czego ci potrzeba, ku czemu zmierzasz i co by było dla ciebie najwspanialsze w życiu, dla ciebie indywidualnie, łącznie z indywidualnością, tożsamością, osobowością, czyli byciem sobą i byciem szczęśliwym. Zapraszam cię, rozgość się, a czego potrzebujesz więcej, daj mi po prostu znać. Dziękuję ci.